Cześć, z tej strony Jan Szy, witam w kolejnym epizodzie Przygód Lego Batman. No i dzisiaj kontynuacja drogi po sto procent w Azylu Ar- Arkham w trybie swobodnym. No i dzisiejszy poziom to... Śmiała kradzież. Też. Tylko jeden mini zestaw zabrany i bez czerwonego klocka oczywiście. Także lecimy. Tylko ty i ja, Harvey. Wymarzona para. Moje niekończące się pytania i twoja moneta, by na nie odpowiadać. Rzuciłbyś raz dla mnie, stary druhu? Włamać się do Wayne Tech i ukraść ich super laser, czy nie? Nie wiesz? Oto drobna wskazówka. A tą wskazówką jest to, że otworzyłem Monstera od Lando Norrisa. To lecimy. Dobra. Oczywiście robimy to, co zawsze, czyli rozwalamy co popadnie. Nawet jeżeli trzeba będzie, to się wszystko rozpierdoli. Tu coś... Tu jest dziura jakaś wielka. No ale dobra. Dobra, i teraz tu. Hop. I tutaj to do kręcenia się. Blokowaliśmy, dobra. I teraz tak, kostium soniczny tutaj i lecimy. No, szybko poszło, więc...
Dobra, rozwalamy. I budujemy. Jest pierwsza dźwignia. Jezu, Batman, nie to. No jest druga dźwignia. No. I mamy ten sam drugi mini zestaw, tak więc lecimy dalej. O, kurwa, przepraszam. A teraz tu, ponownie kostium soniczny. I obywatel w opałach uratowany. siedemnasty. No to jeszcze ośmiu. Dobra, tutaj będzie coś do rozwalenia. To rozwalamy. Jebudł. No. To jeszcze tu. No i gites. Jakąś płytę gramofonową puściliśmy. No dobra. A to co? Jakieś średniowieczne narzędzie tortur? Ty, na tym da się jeździć, proszę. No to jedziemy. Idziemy tutaj. I przechodzimy do środka i teraz tutaj mamy jakieś pole do zagadki, więc bierzemy Nightwinga i... Dobra. Pyk. Pyk. Dobra, zdążyłem. O.
No. No to teraz wracamy się tam po mini zestaw i... I proszę bardzo. Trzeci mini zestaw mamy. No to lecimy dalej. Dobra, odwróciliśmy bieg tych schodów. Tutaj będzie ładne combo. No dobra. Teraz tak, tutaj co to będzie? Nie wiem, ale może zaraz się dowiem. Pyk. No. I mamy czwarty mini zestaw tym samym. I piąty mini zestaw. Także szybko zebraliśmy to. Dobra. No jest gites. Dobra, to teraz... A, tutaj teraz idziemy. Kabum! Tak, Rico. Kabum! No. Rozkabumowali, rozkabumowaliśmy to, no to teraz budujemy. Niebieski, czerwony, żółty, zielony. No to lecimy. Niebieski, czerwony, żółty, żółty, zielony. Proszę. Wejście otwarte. To idziemy dalej. O. Teraz tutaj. Dobra, tu też rozpierdalam co popadnie.
A? No, teraz, teraz zdjęty już. Dobra, i teraz tu na górę. I ponownie na górę. Dobra. To teraz tutaj. To rozwalamy te kraty. No i budujemy to. Jest nie to. No to lecimy tym helikopterkiem i... No jest mini zestaw. Także no mamy ten sam szósty mini zestaw i lecimy dalej. No. O. Udało się pewnie wyłamać to.
No to teraz idziemy tam. O! Mamy ten sam siódmy mini zestaw. No, no to teraz budujemy to. No i idziemy teraz. Idziemy teraz tam. Teraz tutaj będzie potrzebny... A, nie ma Riddlera, dobra, no to Scarecrow. Ze swoim ma... No i teraz tego małego robocika używamy. No i gites. Dobra, i... No i mam ten sam ósmy zestaw. I teraz tutaj rozwalamy. To jest jakieś kowadło. O, no i kolejny zestaw się odblokował. Także bierzemy. I teraz tu rozwalamy.
O, coś rozwaliliśmy. Gdzie to jest? Tu. Co to będzie? Jakaś kamera filmowa, jakiś projektor. I jakieś drzwi? Co do chuja? Ale coś tu jest? No oczywiście, że coś tu jest. Jakieś tajne przejście odkryliśmy. Oj, tutaj mam port- portret Bruce'a Wayne'a. Także... No. A, jeszcze tu. Dobra, i teraz tutaj. Hop, hop, hop. I co to tutaj blokowaliśmy? A. Kurwa. Pyk. No. I odblokowaliśmy jakąś dyskotekę. O! I czerwony klocek też odblokowaliśmy. Świetnie. No i też hajsiwo spadło. Także bierzemy.
No już mamy te same sto tysięcy. No i mamy też czerwony klocek. Także tyle tu po nas. Idziemy, wracamy się. No. Dobra, i teraz tutaj... O! Termiczny kostium będzie potrzebny, jak widzę. Ale zanim to... Dobra. I teraz tych trzeba. No. Piękny hat-trick. No i teraz tu. Mamy dziewiąty mini zestaw. Dobra. I teraz... Dobra, jedne zabezpieczenia padły. Po chuj on kładł bombę. Nie wiem. Ale dobra. Teraz tu jedziemy. No i jakieś wejście odblokowaliśmy. No. Mostek jest. To teraz idziemy dalej. Dobra, tutaj będzie ten termiczny kostium potrzebny. Tak. O. O. No i mamy dziesiąty mini zestaw tym samym, także wszystkie mini zestawy zebrane. I kolejne zabezpieczenia padły. Także jest gites. Czekaj. O, teraz dobrze.
Żółty, czerwony, zielony. Dobra. Żółty, czerwony, zielony. Dobra, i teraz chodzimy tu. Dobra, i teraz tu Scarecrow potrzebny będzie. No. A czekaj, a co jakby tak? Nie da się tego tak rozwalić. O. No to rozwalamy.
Dalej się to trzyma na jednym serduszku jeszcze. <laughs> No. Wynik razy osiem. Odblokowaliśmy, a zebraliśmy łącznie sto dwadzieścia osiem tysięcy czterysta sześćdziesiąt. No, a w mini zestawie co tam mieliśmy? trzy, cztery... Obraz. Obraz Bruce'a Wayne'a chyba. Tak, to obraz Bruce'a Wayne'a, także... Także no, to wszystko. Więc to było tyle, no to nara.